Halo, halo, siemaneczko, jestem Żelazny i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Ferajny, dokładnie, siemaneczko, siemaneczko, siemaneczko. Kurde, Bele, posłuchajcie, dowiedziałem się, że na Ferajnie jest pewna bardzo sekretna tajemnicza, jak to się nazywało, nie tekstura, receptura w craftingu, którą możemy zrobić i coś skraftować, ale zanim wam powiem, co to będzie, choć pewnie już i tak wiecie po tytule, to chciałbym, żebyście zostawili łapeczkę w górę, komentarz oraz subskrypcję z dzwoneczkiem standardowo, jeśli chcecie więcej filmów z Ferajny oraz ogólnie więcej filmów na tym kanale, więc zostawcie koniecznie łapeczkę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, bo dobijemy do 100 tysięcy już wkrótce. I napiszcie w komentarzu, jak sądzicie, czy uda nam się to skraftować. Jeszcze wam nie powiedziałem co, mimo że wy już pewnie wiecie. No więc dobra, polećmy sobie na dół, lecimy sobie do naszego magazynu, ja mam tam już wszystko przygotowane w dwóch pięknych skrzyneczkach. No dobra, zdradzę wam, o co chodzi, okej? Bo tu mam już, mi się przygotowują jeszcze rzeczy do skraftowania tego. No jest kolor żółty, no to chyba troszeczkę już zdradzam. Tytuł zdradził, miniaturka zdradziła, no dobra, są to lucky bloki, dokładnie. Dowiedziałem się, że jest jakaś tajna receptura, którą da się właśnie lucky bloki na Ferajnie stworzyć. No i teraz ją wypróbujemy. Posłuchajcie, podobno potrzebujemy jednego dropera, czyli podajnika oraz 8 złotek. Musimy je tak położyć i podobno stworzy nam się wtedy lucky block, więc my sobie teraz to sprawdzimy. Kładę tutaj dropper, kładę tutaj, uwaga, całe złoto i ostatnie, uwaga, mamy to, kurde, zobaczcie! O kurde, działa! Mamy lucky blocka, dostałem nawet osiągnięcie. Okej, tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. No dobra, dobra, robimy ich więcej. Tyle, ile mamy złota. Naprawdę zrobiłem tam jeszcze więcej złota, znaczy przepalam więcej złota, wszystkie jakie mamy, wszystkie jakie poszedłem jeszcze zbierać tego złota, mamy go naprawdę pełno i zrobię tyle tych lucky bloków, ile się po prostu da. Dzisiaj niestety nie ma ze mną Itesima, bo itesim, no wiem, że miał być, obiecywałem, że będzie, no ale niestety musiał wyjechać. No i nie dało rady po prostu. Mam nadzieję, że na kolejnym odcinku będzie i wiecie co, jeśli ta seria wam się spodoba, w sensie ta miniseria, jak otwieramy te lucky bloki na tej ferajnie, to napiszcie koniecznie w komentarzu, jakiego youtubera możemy do tej serii zaprosić, bo myślę, że bardzo to by było spoko, jeśli byśmy jeszcze kogoś zaprosili. Wiecie, byłbym ja i itesim oraz jeszcze ktoś, kto również nie wie, że są lucky bloki na ferajnie, żeby go zaskoczyć, więc napiszcie w komentarzu, kto to może być, czy nie wiem, na przykład, nie wiem, doknes, czy to ma być Matruner, ktokolwiek, napiszcie, jaki macie pomysł, a my go zaprosimy. Dobra, mamy 44 te lucky bloki. I tu się póki co to złoto jeszcze przepala, ja to sobie odłożę, te podajniki sobie też odłożę i pójdziemy wypróbować, jak one działają. Mam całą zbroję, mam całe tutaj kilofy i tak dalej, i tak dalej, dla bezpieczeństwa. Jeszcze jajko dostałem nawet, super. Co ty robisz, kurczaku, w ogóle? Ty, kurczaku, ty chyba Ty chyba nie wiesz, co tu robisz, ja tu zaraz lucky bloki odpalam i nie wiem, czy to jest w ogóle bezpieczne. To jest bardzo... No dobra, umówmy się, ja wiem już z góry, że to jest bardzo niebezpieczne. Więc tak, pójdźmy w jakieś miejsce, tylko jest noc, wolałbym, żeby nocy nie było, więc ja sobie pójdę się szybko przespać. Czemu znowu nie działa? Dobra, działa jednak. Ja się pójdę szybko przespać, dostałem osiągnięcie za spanie, okej, tego tu jeszcze nie było. Mega dziwna sytuacja, mimo że to osiągnięcie dostałem już dawno, ale okej, niech będzie. W takim razie, kurde, posłuchajcie, musimy polecieć na jakiś poligon doświadczalny. Czy chcę zobaczyć, czy to w ogóle działa, czy to jest niebezpieczne? To są niby te lucky bloki zwykłe, to nie są te najgorsze, więc powinno być całkiem spoko. Więc idźmy na jakiś poligon. Ja myślę, że doskonale byłoby sprawdzić je tam przed naszym... O, czemu ja dostaję wszystkie achievementy od nowa? O co chodzi? Czy jak się zdobędzie, czy jak się skraftuje lucky bloki, to się dostaje wszystkie achievementy od nowa? Mega dziwna sytuacja w ogóle. Dobra, wiecie co? Ja myślę, że tutaj jest całkiem spoko poligon doświadczalny, więc postawmy sobie tutaj na razie jednego lucky blocka. Dobra, dobra, mamy to. I niszczymy go. 3, 2, 1, hop! Okej. Żelazo. Spoko. Mamy żelazo. To jest całkiem spoko. Całkiem spoko lucky block. Jednak to był szczęśliwy lucky block. Dobra, teraz postawię ich 3. Dobra. W takim razie, tym razem wybiorę sobie któryś z nich i zobaczymy. Właściwie nie, zniszczę wszystkie trzy. Zobaczymy, jak się będą zachowywały. <gasps> Co tutaj jest? O kurde! Diamenty! Diamenty, szmaragdy, emeraldy, złoto. Kurde, wszystko mamy. Ej, powiem wam, że te znalezienie receptury na te emeraldy to była chyba najlepsza rzecz, jaką mogliśmy tylko sobie wymarzyć. Ukryję sobie czat, bo nie chcę wiedzieć więcej tych achievementów. To była najlepsza rzecz, jaką mogliśmy sobie tylko w ogóle wymarzyć normalnie. Teraz będę najbogatszy na Ferajnie po prostu. Dobra, kolejny. Uwaga! TNT! Okej, TNT jest również przydatne. 8, niech będzie. I ostatni... Skrzynka. Pod tą skrzynką coś jest, zobaczcie. Pod tą skrzynką... A nie, bo to jest normalny papier, pusta mapa. Okej, mamy mapy, mamy skrzynki. Mapa się przyda, myślę, że możemy iść potem na jakieś poszukiwaniu skarbów. Spoko, spoko, jak najbardziej. Tu jest cyrk. Gdzie tu jest skarb w ogóle? Tu jest jakiś X powinien być, co nie? A nie, to jest taka zwykła mapa. Jejku, myślałem, że to jest mapa skarbów. Nie no, zawiodłem się. Ja myślałem, że to jakaś mapa skarbów. Dobra, zniszczę to. I ja myślę, że powinniśmy teraz przejść na kolejny poziom. Otwieraliśmy już lucky bloki na takiej zwykłej powierzchni i właściwie nie mieliśmy żadnego złego lucky blocka jeszcze. To całkiem spoko. Myślę, że teraz powinniśmy otworzyć w naszym domku. Ja wiem, że to jest mega ryzykowne. To jest... Dobra, otworzę jeszcze jednego tutaj, tak na wszelki wypadek. Dobra, uwaga! Okej, krówki, chciałem powiedzieć krówki, owieczki. Owieczki zawsze na propsie, niech sobie tutaj żyją. Okej, jak będę ich potrzebował, to sobie tutaj przyjdę. Ale niech sobie tutaj póki co żyją. Ja myślę, że powinniśmy przejść teraz na drugi poziom otwierania lucky bloków. Czyli powinniśmy otworzyć je w naszym domku. Dokładnie, jeśli uważacie, że to jest dobry pomysł, jeśli Jeśli chcecie, żebyśmy otworzyli je w naszym domku, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, wtedy nas po prostu zachęcicie do tego, żebyśmy zaraz otworzyli je w naszym domku, bo będziemy naprawdę dużo ryzykować, bo jest szansa, że nasz cały domek wybuchnie czy coś w tym stylu, więc no jest dosyć niebezpiecznie, no ale myślę, że zrobimy to. Zostawiliście pewnie łapeczkę w górę, więc lecimy z tym. Zaczniemy sobie od ogrodu. Ostatnio budowaliśmy w ogóle ogród na live, pewnie go jeszcze nie widzieliście, tak oto się on prezentuje, taki mały ogrodek. No i myślę, że zaczniemy sobie otwieranie od ogrodu. Postawmy sobie tak, tutaj jednego, tutaj drugiego, trzeciego, czwartego, taką ścieżkę do domu sobie zrobimy. Mamy, dobra, mamy ścieżkę do domu ułożoną z 4 lucky bloków, więc zaczynamy od tamtąd. Dobra, w takim razie, uwaga, 3, 2, 1, hop! Kolejne diamenty! O kurde! Ale jestem szczęśliwym człowiekiem, zobaczcie, mam 24 diamenty, szmaragdy, lazury, sztabki złota, jejku, przecież ja będę najbogatszy po tym odcinku na Ferajnie. Nie wiem, czy to nie są cheaty w ogóle. Nie wiem, czy powinienem to robić, wiecie co? Ja na wszelki wypadek spalę to wszystko, co dostałem, bo ja nie wiem, czy to przypadkiem nie będą cheaty, ale dobra, próbujemy dalej. Lecimy do kolejnego, uwaga! Beacon, czy jak to się tam nazywa? Magiczna latarnia, tak się nazywa. No dobra, to jest beacon dla mnie. Ale zauważyliście, że póki co wszystkie są dobre? Wszystkie lucky bloki, które póki co otworzyliśmy, są dobre. Ja nie wiem, czy po prostu... Czy ja mam szczęście, czy o co chodzi? Dobra, kolejny. Uwaga! Okej, nie, to zdecydowanie nie był dobry lucky block! O nie, ile ich tutaj jest! Dobra, nie, nie, gdzie uciekać, gdzie uciekać, gdzie uciekać, gdzie uciekać? Dobra, ile to, kiedy to minie? 22 sekundy! O nie! Dobra, na szczęście mam mieczyk, na szczęście mam wszystko. Ile ich tutaj jest? Dobra, nie, to nie był dobry lucky block, to był bardzo zły lucky block. Ile ich tutaj się zespawnowało? Dobra, nie, to był zły pomysł, żeby to otwierać. Jednak jak tu zaraz przyjdzie jakiś TNT czy coś w tym stylu, to ja nie wiem, co ze mną się stanie. Nie wiem, co może być jeszcze w tych lucky blockach. No ale to jest mega niebezpieczne. Dobra, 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 zabijamy te zombiaki. Jeszcze dwa chyba zostały, trzy. Dobra, nie, tam ich jeszcze pełno jest. No nie! Ile ich tam jest? Dobra, przy okazji zebraliśmy sobie sporo expa. Ja ich tutaj pozabijam tak właściwie aurą, nie aurą, jak to się nazywa, że się zabija kilka naraz. Dobra, dobra, dobra. Okej, zostały jeszcze trzy. Okej, dobra, uratowani jesteśmy. Uratowani jak nic. Jeszcze jakiś tu jest? Tam jest jeszcze jeden. No dobra, pozabijam jeszcze do końca. I lecimy otwierać kolejnego Lucky Blocka. To było mega niebezpieczne. Pierwszy zły Lucky Block nam się trafił. Wszystkie inne były dobre i to był pierwszy, który był zły. Więc jeśli to jest dopiero przedsmak tego, co może się dziać, to ja się naprawdę boję, co może stać się zaraz. Dobra, zabiję sobie jeszcze tego zombiego. Słyszę, że ich jest jeszcze dookoła pełno, ale wolę już nie ryzykować i otwieramy. Właściwie wolę ich nie zabijać, bo to jest nudne po prostu. I otwieramy kolejnego Lucky Blocka. Uwaga, 3, 2, 1. Kotki! Zawsze chciałem mieć kotki, a nie, to są oceloty, a mogę jakoś oswoić? Zawsze chciałem mieć kotka. Ale nie, one będą teraz ode mnie uciekać, nie mam żadnej rybki, no nie, nie mam żadnej rybki przy sobie. No dobra, nie oswoję ich teraz, no okej. W takim razie zrobiliśmy już właściwie całą ścieżkę do domu i wchodzimy do naszej chaty. Zaczniemy sobie od tego piętra, niech tak będzie, położymy tutaj jednego, zaczniemy sobie od tego piętra, uwaga, 3, 2, 1! Gąbka. Gąbka zawsze na propsie, spoko, możemy ją tutaj postawić jako pamięć o tym, że otworzyliśmy tutaj Lucky Blocka i tu wyszła gąbka, jak najbardziej, okej. Kolejny. Schodzimy piętro niżej. Coraz bliżej magazynu, coraz bardziej niebezpiecznie, okej, tym razem dwa. Pierwszy z nich? Co? No nie gadajcie, że tu będzie teraz stał bedrock!
Nie, nie! Well, there's your problem. O nie, to jest nasz problem teraz, że tutaj stoi ten bedrock i my go chyba nigdy nie zniszczymy. Dobra, wiecie co? <laughs> I to teraz będzie tutaj stał w nieskończoność? Dobra, zniszczę chociaż to. Oj, przy okazji zniszczyłem tam tego drugiego Lucky Blocka i dostałem jak to się nazywało? No, czyli tą motykę. Przy okazji przyda mi się motyka, bo tam z tego co wiem jest kawałek niezaoranego pola, więc ja sobie to szybko, szybko, szybko to ogarnę, szybko sobie zaoram to pole, korzystając z okazji, no i pięknie zaorane, po prostu zaorane, tyle wam powiem, dobra. Powiem wam, że to jest chyba najgorsza rzecz, jaką póki co nam się trafiła. Dlaczego te owce w ogóle wyleciały z tego? Czy ja im tam zostawiłem otwarte drzwiczki? Chyba nie. To czym one wychodzą? Okej, nie mam bladego pojęcia. Powiem wam, że ten bedrock chyba jest póki co najgorszą rzeczą, jaka nam się mogła po prostu trafić. Mam nadzieję, że nie wiem, jakoś go zniszczymy. Jeśli macie jakiś pomysł, jeśli jest jakaś opcja, żeby zniszczyć bedrock, wiem, że na pewno się kilofem nie da, ale jeśli jest jakaś opcja, dajcie znać. Może da się go pistonem przesunąć, wiecie. O! Kolejny zombie, co one tutaj się cały czas spawnują? Może da się pistonem tam na dół go przesunąć, czy coś w tym stylu. Napiszcie, jeśli wiecie, czy da się to jakoś ogarnąć, to my to wtedy ogarniemy. A my schodzimy teraz do naszego magazynu. Tam będzie pełna kumulacja. Tam otworzymy sporo tych lucky bloków. Niech będzie jeden tutaj, czemu nie mogę na lampie? Okej, to tutaj niech będzie jeden. Kolejny! Co te zombiaki cały czas się tutaj spawnują? No weźcie się! Dajcie mi spokój, czy to jest cały czas tamte zombiaki, które tam się spawnowały? Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Otworzymy tym razem 5 lucky bloków. Mam nadzieję, że będą dobre. Naprawdę nie chcę wysadzić tego magazynu. Uwaga, pierwszy z nich! Drewniane rzeczy, no spoko, drewniane rzeczy zawsze na propsie, może sobie gdzieś podkładam do tej pustej skrzynki na przykład, dobra, dobra. W ogóle podkładam sobie wszystko, co zdobyłem. O, ale fajny w ogóle mieczyk! Pogromca nieumarłych, zmora stawonogów, odrzut, zaklęty ogień, grabież, genialny mieczyk, potem sobie go wezmę, choć nie wiem, czy powinienem, no ale wezmę sobie go potem. Uwaga, kolejny! O, kolejny mieczyk, spoko, mieczy zawsze na propsie. Lucky Sword, okej, czy on coś daje, to jest jakiś szczęśliwy mieczyk. On jest jakiś z Lucky Blockami związany, napiszcie, jeśli wiecie, co on robi. Ale to wygląda, to jest całkiem spoko, jak... A, dobra, już wiem, co on robi. Już chyba go nie chcę używać. Aż zobaczę na kolejnym zwierzątku. Czy on też takie lucky blokowe rzeczy daje? O nie, zobaczcie, co on robi. O, ale genialny ten mieczyk jest. Ja muszę sobie go zostawić, on jest taki genialny. Teraz wyleciała... Nie, teraz nic się nie stało tak właściwie. Ja muszę jeszcze zabić jakąś tą. Ja muszę jeszcze jakiegoś kurczaka zabiję. Ale to jest genialne. Ej, nie, teraz nic się nie stało? Czemu? On się musi ładować jakoś, czy... Kurde, bele, przed chwilą takie fajne rzeczy się działy. Uwaga! Nie, no już się skończyły gdzieś te fajne rzeczy, to nie wiem, po prostu może to było tylko na 3 razy, czy coś w tym stylu. No dobra, w takim razie, lucky mieczyk dostaliśmy, jest całkiem spoko, mam nadzieję, że da się go jakoś naładować i potem będzie działał i będę mógł zabijać ludzi jajkami, to będzie całkiem spoko. Ale zostały nam jeszcze 3 lucky bloki w naszej chacie.
I potem przeniesiemy się, myślę, gdzieś w centrum Ferajny. To by było całkiem spoko, jeśli nam starczy czasu. Dobra, kolejny lucky block, uwaga, 3, 2, 1. Złoto, złoto zawsze na propsie, bo złoto nam się przyda, żeby robić kolejne lucky bloki, więc ja sobie tutaj schowam tutaj je. Myślę, że zrobię tutaj skrzynkę, w której będą wszystkie lucky bloki, to będzie całkiem spoko. I kolejny, dobra, i ja cię, ty, hełm, no nie wiem, czemu się cieszę, hełm to taki trochę bezsensowny, ale okej, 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 kolejne, uwaga, uwaga, i oj, ale tu patrzcie, jakie kombo. Przed chwilą hełm, teraz napierśnik. O kurde, teraz, ej, ja muszę tu jeszcze dwa postawić, bo ja myślę, że tutaj będą teraz spodenki, a za nim będą buty. Jak nic, musi tak być. A nie, to jest królik. Zabójczy królik, co? Czemu on mnie bije? Co się dzieje? Czemu on mnie bił, ten królik? Dobra, szczerze mówiąc, nie chcę już wiedzieć. Niech już tak zostanie. I mieczyk kolejny, Lucky Sword kolejny. Kozacko, teraz sobie mogę zabić Lucky Swordem to. O! Wow, nie, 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 nie! Dobra, nie, nie, to jest pożar! Pożar, dobra. Dobra, jest bezpiecznie. Dobra, to był zły pomysł. Jednak tego Lucky Sworda nie można używać w środku. Zapamiętam to sobie. A my pójdziemy teraz na zewnątrz. Myślę, że... Wiecie co? Ja myślę, że powinniśmy teraz przenieść się z tymi Lucky Blockami. Ej! Wejdźmy na kolejny poziom ryzyka. Byliśmy w naszym domku. Ja to sobie jeszcze jednego może postawię w naszym domku. Skrzynka kolejna i kolejne papiery. Dobra, zostawię to sobie już. Pusta mapa kolejna. Zostawię to sobie w środku. Przejdźmy na kolejny poziom ryzyka i wejdźmy do kogoś do domku. Co wy na to? Dajcie łapeczkę w górę, jeśli sądzicie, że... I czy to jest dobry pomysł, że ryzykujemy? Jeśli uważacie, że to jest dobry pomysł, dajcie mi łapeczkę w górę. Jeśli nie, to nie dawajcie łapeczki w górę. Ale ja myślę, że to jest dobry pomysł. Jak cokolwiek się stanie, ja to naprawię. Jeśli zniszczymy komuś domek, ja go odbuduję, więc spoko loko. Ja myślę, że powinniśmy iść do dealera. Dealer jest takim właściwie zarządcą ferajny, więc jestem ciekaw, jak na to zareaguje. Dobra, w sensie, jak to obejrzę, może to obejrzę, więc zobaczymy, jaka będzie jego reakcja. Czy on w ogóle wiedział, że te lucky bloki są na ferajnie? Bo ja, szczerze mówiąc, wydaje mi się, że jeszcze nikt nie wie, że to tutaj jest, że jestem chyba pierwszy, który to odkrył, ale okej, dobra, połóżmy mu na stole, proszę bardzo, raz, dwa, trzy, cztery lucky bloki. Mogę je obok siebie kłaść? Nie wiem, czy to był dobry pomysł, ale okej. Pierwszy z nich? Wieża. Okej, to możemy mu zostawić. Przy okazji mu zniszczyłem dach. No okej, jakaś kolorowa wieża tęczowa, no niech będzie. Kolejna? Emerald. Czy to jest jakieś nawiązanie do zielonego Steve'a? Czy zielony Steve też zarządza tymi lucky blokami? Naprawdę? Nie, chyba nie ma takiej opcji nawet. Dobra, Emerald zawsze na propsie. Kolejny? O! Ender skrzynki! Skrzynki Endu, Ender Chesty, kozacko, to nam się ewidentnie przyda, bo tego jeszcze nie mieliśmy. Wiem, że kilka osób na Ferajnie to miało, ja tego jeszcze nie miałem, więc jak najbardziej się przyda. Na propsie postawimy sobie w domku. I kolejno, o, i kolejny lucky, lucky, lucky sword, kolejny lucky mieczyk. Dobra, wiecie co? Ja myślę, że ten lucky mieczyk powinniśmy wykorzystać na owcach dealerka. One tutaj gdzieś były, co nie? Owce dealerka były gdzieś tutaj na dole. Okej, widzę, że to jest otwarte, czyli tu ewidentnie już owiec dealerka nie ma. I chciałbym to na jakiejś mobie wykorzystać. Kurde, ten mieczyk jest naprawdę genialny. Dobra, nie, otwórzę najpierw jeszcze kilka tutaj, jakieś na przykład dwa lucky bloczki, bo ja chcę, żeby coś się grubego stało. Ja wiem, że będę tego żałował, ale ja chcę, żeby tu się stało coś grubego i żebym tego żałował. Dobra, to jest całkiem grube, bo nie wiem, jak dealer zareaguje na to, że ma w środku domku studnię. Ale niech będzie, tutaj na dole jest jakaś. <gasps> O kurde, beacon! I wyleciały. O lol! O lol, tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc, że tu wyleci beacon i że dostaniemy pełno ziemniaków. <laughs> Okej, i tu ostatni, dobra, ostatni w takim razie w domku dealerka. To był bardzo zły pomysł. Nie, lawa, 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 wychodzimy, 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 wychodzimy stąd. Dobra, to był bardzo, bardzo, bardzo zły pomysł. Mogę to jakoś zabudować, żeby to już nie szła ta lawa? Dobra, dobra. Żeby tu nic mu nie spłynęło, bo ten domek tutaj jest po części drewniany. Wolałbym, żeby nic nie spłynęło. Okej, okej, okej. I wolałbym też nie spłonąć, więc ja chcę do wody szybko. Dobra, już koniec, już nie płonę. Okej, to nie był jakiś zły pomysł, bo nic się zbytnio nie stało. Bo ja to po odcinku naprawię, nie ma problemu. Myślę, że powinniśmy otworzyć te lucky bloki jeszcze w jednym miejscu. Ja myślę, że powinniśmy to otworzyć w siedzibie Zielonego Steve'a. Co wy na to? Co wy na to, żeby otworzyć lucky bloki w siedzibie Zielonego Steve'a? Jeśli jeszcze nie zostawiliście łapeczek w górę, zostało nam jeszcze 15 lucky bloków, więc stawiamy je wszystkie w siedzibie Zielonego Steve'a i lecimy. To jest chyba najgorsza rzecz, jaką możemy tego zrobić, żeby je zrobić tutaj. No ale robimy to. Uwaga, kładę je tutaj, proszę bardzo. Zostało jeszcze 7, 7 potem zrobię gdzieś indziej. Uwaga, pierwszy z nich. Ryba, ryba zawsze na propsie. Kolejny. Miksturka. Odporność na ogień, pośpiech, to się ewidentnie Kurde, ja nie wiem, czy ja mogę zachowywać te rzeczy, bo te rzeczy to jest trochę takie oszustwo i ja nie wiem, czy ich po prostu nie wyrzucę po tym odcinku, no ale okej, dobra, dobra, ale miksturka bardzo fajna. Kolejna rzecz. Okej, to są książki. Książki zawsze na propsie, więc biorę je. A powiem wam, że to jest bardzo. O, kolejne diamenty! Powiem wam, że to są bardzo miłe lucky bloki, bo no nie ma takich zbytnio, nie ma jakichś takich mega złych rzeczy. Więc jestem bardzo zadowolony. Kolejne konie, tutaj jakieś kwarce. Dobra, nie mam miejsca w ekwipunku, więc ja to sobie szybko schowam do skrzynki. I powiem wam, że nie spodziewałem się, że to będą aż takie miłe lucky bloki. Ja myślałem, że tutaj po prostu będzie chciał nas zabić i tak dalej, i tak dalej. A to jest po prostu dla nas bardzo miłe póki co. Ja nie wiem, czy ktoś nas lubi, kto te lucky bloki ogarniał, czy o co chodzi. Ale póki co mamy tylko i wyłącznie szczęście. Ja wiem, że teraz pewnie wykrakałem. I teraz pewnie jak położę te lucky bloki tutaj, to pewnie to będą same złe lucky bloki. No ale zobaczymy. Uwaga, pierwszy. Villager, hello villager, cześć, co ty robisz w ogóle? Ale ty rzeczy sprzedajesz, czemu nie mogę z tobą handlować? Czemu nie mogę otworzyć sprzedaży z tobą? Ale fajne rzeczy sprzedajesz w ogóle, ale no dobra, nie mogę, to nieważne.
Bob! Bob chce mnie pewnie zabić. Tak, wiedziałem, że Bob chce mnie zabić. Wiedziałem! Wiedziałem! Kurde, jak on ma zbroję, czy ja go dam radę zabić teraz? Ja zaraz umrę w ogóle, bo nie mam w ogóle jedzenia. Bob, daj mi spokój! Bob! Cicho! Spokojnie, Bob! Nie atakuj mnie! Ej, jaki on jest w ogóle, zauważyliście, jaki on jest cały diamentowy! On ma jakiś odrzut! O co chodzi z tym Bobem? Jaki... Czemu ty, Bobie, masz takie dobre, dobre w ogóle enchanty i to wszystko? Daj mi spokój, Bob! Daj mi spokój, dobra, zabiłem Boba. Co mi wyleciało? Czapeczka. Jaka czapeczka? Ochrona 1, dobra, już prawie skończona ta czapeczka, więc... A, walić ją! Ej, mamy tu jeszcze kilka lucky bloczków. Mamy jeszcze, dobra, mamy jeszcze 4 lucky bloki. W takim razie na koniec otwieram 5 lucky bloków. Otwieramy te 5 lucky bloków. Mam nadzieję, że wyjdzie coś złego, bo naprawdę, ja liczyłem, że tutaj zniszczę pół ferajny czy coś w tym stylu, a tutaj nic po prostu nie wychodzi. Kolejny miecz i kolejne miłe rzeczy. Tutaj fajerwerki, jakieś kolejne miłe rzeczy. Czemu to są takie miłe rzeczy? Naprawdę chciałem zniszczyć ferajnę. W sensie nie chciałem może jej zniszczyć, ale myślałem, że to będą naprawdę złe rzeczy, a tutaj same dobre. Więc no okej. Niech będzie! W takim razie, wiecie co? Ludziska, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i zostawcie łapeczkę w górę, jeśli zostawicie ich, myślę, koło 1500 albo 2000, to zrobimy kolejny odcinek z Lucky Blocków na Ferajnie, tym razem z gościem i wybiorę te złe Lucky Blocki, bo wiem, że da się jeszcze skraftować te takie jakieś złe Lucky Blocki, wiecie, takie, z których wychodzą tylko złe rzeczy i spróbujemy je skraftować, znajdę jakieś recepturę na nie i wtedy je ogarniemy, więc zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, napiszcie, z kim chcielibyście zobaczyć kolejny odcinek, oprócz oczywiście Itesima, który będzie w kolejnym odcinku, a my widzimy się już jutro o 9:00, widzimy się dzisiaj na live'iku i widzimy się, no nie, to właściwie wszystko powiedziałem. Pamiętajcie, łapeczki w górę, komentarze oraz subskrypcję, wbijamy 100 tysięcy. Pa, pa!